Wydatków, a teraz jeszcze zepsuta pralka. Kamień i korozja powodują awarię pralki. Już jedna miarka Calgonu cztery w jednym dodana do każdego prania to dziewięćdziesiąt pięć procent mniej kamienia. A teraz także ochrona przed korozją.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Miliony bakterii rozmnażają się w twojej pralce. Stosuj Calgon Higieniczna Czystość. Jedyny środek przeciw osadzaniu się kamienia, który usuwa dziewięćdziesiąt dziewięć procent bakterii z pralki.
Przyjemność czy zmywanie? Zamień zmywanie ręczne na zmywarkę Beko i kapsułki Finish. Woda dociera do każdego miejsca dzięki Beko Corner Intense, a skuteczne kapsułki Finish usuwają nawet przypalone zabrudzenia. Więcej wolnego czasu i lśniące naczynia dzięki Beko i Finish. Kup zmywarkę Beko, zostaw opinię i odbierz bonus o wartości nawet dziewięćset złotych.
Nowy Airwick dwadzieścia cztery na siedem Active Fresh. Nasz pierwszy odświeżacz automatyczny z formułą na bazie wody z naturalnymi olejkami eterycznymi. A teraz w Biedronce nowość Active Fresh w atrakcyjnej cenie.
Wygodnie, prawda? Tak właśnie możesz się poczuć z pożyczką gotówkową w P K O Banku Polskim. Pożyczkę możesz wziąć samodzielnie w aplikacji I K O lub w oddziale z pomocą pracownika. R R S O jedenaście przecinek pięćdziesiąt siedem procent. P K O Bank Polski. Dzień dobry.
Casto Weeks w Castoramie. Łap okazję tylko do dwudziestego ósmego listopada. Odbierz czterdzieści złotych na kupon przy zakupie pięciu litrów farb kolorowych Dulux. Albo zdobądź trzy elektronarzędzia bezprzewodowe Erbauer w cenie dwóch. A więcej okazji znajdziesz w sklepach i na castorama kropka p l. Wróć.
Dzięki Alior Pay wydane pieniądze wracają na Twoje konto, a Ty możesz wydać je jeszcze raz. Z Alior Pay odroczysz płatności do trzydziestu dni za darmo. Rzeczywista roczna stopa oprocentowania siedem przecinek dziewięć procent. Alior Bank.
Czy rząd Donalda Tuska opóźni budowę w Polsce elektrowni atomowych? Od tego pytania zaczniemy Infowieczór, a w programie ponadto propozycja premiera Morawieckiego.